W kronice policyjnej mówimy o kolejnym dealerze narkotykowym w Tarnowie, także o kradzieżach w galeriach handlowych i wypadkach na drogach regionu.
Pod koniec maja tarnowscy policjanci zatrzymali dilera narkotykowego, u którego zabezpieczono susz marihuany o wadze ponad 18 gramów. Z takiej ilości narkotyku dealer jest w stanie wytworzyć ponad 70 porcji, które osiągają wartość od 400 do 600 zł na rynku. Kolejnym zdarzeniem, które tarnowscy policjanci obsługiwali w tym tygodniu, to rozbój, do którego doszło pod koniec miesiąca maja. Tutaj 20-letni tarnowianin dotkliwie pobił 30-letniego mieszkańca powiatu tarnowskiego. Na szczęście w pobliżu byli inni obywatele Tarnowa, którzy pomogli poszkodowanemu. Sprawca został ujęty, przekazany tarnowskiej policji. Za dokonanie tego rozboju został doprowadzony do prokuratury rejonowej w Tarnowie, która swoją decyzją zastosowała wobec młodego mieszkańca dozór policyjny, zakaz zbliżania się do poszkodowanego. 2 czerwca odnotowaliśmy podpalenie altany drewnianej. Tutaj młody mężczyzna, 17-latek, podpalił drewnianą altanę w Tarnowie. W wyniku tego uległa ona zniszczeniu. Przy okazji niestety jeszcze uległ zniszczeniu budynek mieszkalny. Łączne straty, które powstały w wyniku tego uszkodzenia, sięgają kwoty ponad 20 tysięcy złotych. Za uszkodzenie mienia grozi kara pozbawienia wolności od 3 miesięcy do 5 lat. 4 czerwca pracownicy jednego ze sklepów galeryjnych zatrzymali złodziei sklepowych. Tutaj mężczyzna i kobieta, 30-letni mieszkańcy województwa lubelskiego, dokonywali kradzieży odzieży z naszych sklepów. Wykorzystywali przy tym torbę wykonaną z aluminium. Pozwalało to na przeprowadzenie, przeniesienie odzieży wraz z klipsami elektronicznymi, które zabezpieczały tą odzież przed kradzieżą, poprzez bramki. Udało się te osoby zatrzymać. W wyniku przeszukań została odzyskana odzież o łącznej wartości ponad 6 tysięcy złotych. Udowodniono kradzieże z galerii w Tarnowie oraz w województwie podkarpackim. 30-latkowie odpowiedzą przed sądem rejonowym w Tarnowie. Za kradzież grozi kara pozbawienia wolności do lat 5. Zeszły tydzień niestety był bardzo niespokojny na drogach powiatu tarnowskiego. Doszło w sumie do 7 wypadków. W dwóch z nich niestety poniosło śmierć dwie osoby. 2 czerwca, tutaj o godzinie 12 na drodze w kierunku Gromnika, kierujący pojazdem Renault z niewiadomych na razie przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając do czołowego zderzenia z samochodem ciężarowym. Warunki wówczas były bardzo trudne, padał deszcz. Mężczyzna, który został przewieziony, odtransportowany do szpitala, niestety po kilku godzinach reanimacji zmarł. Kolejny wypadek tego samego dnia, około godziny 15:30 w miejscowości Ciężkowice. Tutaj na drodze kierująca samochodem Volkswagen na chwilę obecną z niewyjaśnionych przyczyn zjechała również na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając do zderzenia z samochodem osobowym Toyota.
W wyniku tego zdarzenia oboje kierująca samochodem Volkswagen oraz mężczyzna, 50-letni mieszkaniec powiatu nowosądeckiego, zostali przewiezieni do szpitala. Niestety nie udało się mężczyzny uratować, zmarł po przewiezieniu do szpitala. Odnotowano w sumie w zeszłym tygodniu 49 kolizji, przeprowadzono ponad 1300 kontroli trzeźwości i wyeliminowano z ruchu 22 pijanych kierowców, z czego 5 prowadziło pojazdy mechaniczne, pozostali to rowerzyści. Zatrzymano w sumie 9 praw jazdy.
Na kolejną kronikę policyjną zapraszamy za tydzień.